They call me a god. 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 Let's go.
Piękny dom, cudowna okolica i ponad trzydzieści konstrukcji aluminiowych na profilu marki Aluron. To w tym przepięknym domu, w tej przepięknej rezydencji właśnie montujemy już drugi tydzień łącznie okna aluminiowe w systemie montażu TYTAN WINS z dwudziestoletnią gwarancją szczelności. Żeby było mało, to co za mną widzicie, to okna wyjątkowe. Naprawdę, tyle łuków, tyle trójkątów, tyle trapezów i okien prostokątnych nie montowałem jeszcze w żadnym innym domu. Mamy okna łukowe, mamy okna trójkątne, trapezowe, fasady trapezowe, drzwi wejściowe, czytniki linii pa- papilarnych i wszystko, o czym moglibyście zamarzyć. Zapraszam Was na tego vloga, bo będzie się działo. Na tej budowie zamontujemy dwieście trzynaście szyb, czyli razem siedemdziesiąt jeden pakietów trzyszybowych. W tych przepięknych pakietach, które są wypełnione białymi ramkami międzyszybowymi, mamy też szprosy międzyszybowe. Dzięki temu ten dom nabierze konkretnego charakteru. Charakteru, w którym jest zaprojektowany, czyli w stylu dworkowym. Już niedługo na koniec tej budowy przyjedziemy tu jeszcze raz i pokażemy Wam, bo naprawdę projekt jest wyjątkowy i ja osobiście jestem bardzo dumny, że mogę być częścią tego projektu. Ta rezydencja i okna w nim to nietypowe konstrukcje, przede wszystkim nietypowe konstrukcje. Dla mnie wyjątkowe, dlatego że ja okno uwielbiam. Na samej tej budowie zamontowaliśmy bagatela dwanaście okien łukowych. pięć widzicie za mną, dwa u góry, gdzie Dawid robi membraną zewnętrzną w systemie TYTAN WINS, smaruje, dwa na klatce schodowej i trzy identyczne w kuchni. Halo Dubaj! Odlot! Trzy konstrukcje o wysokości fasady, w tym dwa trójkąty. Dwa trójkąty, a na całej budowie sześć pozycji, sześć konstrukcji trójkątnych. Tak naprawdę tutaj za nami, zobaczcie, najpiękniejsze, Największe trójkątne pozycje na tej budowie. Największy trójkąt, czyli ta fasada, ma ponad siedem metrów wysokości. Obok ten mniejszy pojedynczy trójkąt, sześć metrów wysokości. Doły w całości otwierane, góry stałe. Wszystko ze szprosami, a z drugiej strony domu dwa trójkąty i jeden trójkąt łączony z kolejnych dwóch. Zaraz zresztą zobaczycie i ocenicie, czy wam się to podoba. Jak dla mnie absolutna petarda, połączenie wszystkich kształtów na takiej budowie to jest, jak już wiecie, marzenie wykonawcy, czyli między innymi moje. Halo, halo, to nie T V N, ale jesteśmy pod Warszawą. Witam pana Wiesława.
Cześć, witam Cię, Bartek.
Słuchaj, wiesz co, mam jedno py- pytanie, bo zobacz, jesteśmy na tej wyjątkowej inwestycji. Czy często montujesz, yy, mon- czy montowałeś okna w domach, gdzie mamy więcej okien yy, o niestandardowych kształtach niż okien prostokątnych?
Rzadko się zdarzają takie domy. Najczęściej są o kształtach prostokątnych, standardowych.
Wiesz co, ja już liczyłem. Razem mamy prawie dwadzieścia nietypowych kształtów i tam około sześciu siedmiu prostokątnych razem, więc to naprawdę jest jak trzy do jednego. Mi ogólnie ten dom się podoba, a tobie?
Też mi się podoba. Ładny taki pałacyk.
Tak, ładny pałacyk, także pozdrawiamy chłopaków, Patryka i Przemka.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy i jesteśmy teraz na jakim etapie? Mamy zamontowane wszystkie, prawie wszystkie konstrukcje, została nam jedna fasada.
Tak.
Co dalej?
No dalej mamy wykończenie ciepłego montażu winsem i szklenie.
Szklenie. Ja wstępnie umówiłem się, że szklimy za trzy dni, czyli w poniedziałek.
No w tym tygodniu zaczniemy szklenie.
A, w tym tygodniu, okej.
Przyspieszymy.
Dobra, no to fajnie, fajnie, miło mi to słyszeć, że przyspieszymy, więc e, no gdzieś pod koniec przyszłego tygodnia powinniśmy mieć odbiór prac.
W połowie.
Potwierdzasz?
W połowie przyszłego tygodnia.
Okej, to super. To słuchajcie, pewnie już będziemy po odbiorze prac, jak będziecie oglądali ten film, ale nie martwcie się, przyjedziemy tutaj jeszcze nagrać na sam koniec, bo dom jest wyjątkowy.
Jak będą zamontowane szyby ze szprosami.
Dokładnie, bo są jeszcze szprosy, które też nadadzą charakteru temu budynkowi. Także do zobaczenia później. Cześć!
Cześć.
Jak trudno montowało się tą fasadę?
Nie, nie trudno.
To nawet, to nawet nie jest...
Duże okna się montuje łatwiej jak małe.
Tak, ale to nawet nie jest y, typowa fasada, to jest... Y...
Na świetle takie.
Tak, czyli tak naprawdę system okienno-drzwiowy przy przeciętnych, można powiedzieć, gabarytach, które nie przekraczają pewnych powierzchni, y, możemy zastosować taki system właśnie pośredni, czyli mamy system okienno-drzwiowy, gdzie mamy tutaj na dole y, drzwi otwierane na ruchomym słupku i u góry dwa naświetla.
Balkonowe, tak. Naświetla.
Do, do tego dojdą szyby, no i mamy przepiękną fasadkę małą, ponad cztery i pół metra wstawioną w, właśnie w korytarzu.
Fikcy.
Oprócz tego mamy dwa okna łukowe na klatce, które nadają charakteru, podkreślają charakter tego wnętrza, a za nami drzwi wejściowe, które w tym samym stylu będą zamontowane, również aluminiowe.
To okno ładnie doświetla tutaj klatkę schodową, korytarz.
Dokładnie, będzie przepięknie i świetliście w tym domu.
Egipcjanie budowali piramidy, a my montujemy okna.
To jest wczesna Grecja czy Egipt?
To jest Mezopotamia! Robimy!
To?
Uwaga, hopa!
Przeczytaj.
Poza tymi oknami łukowymi, które widzieliście na początku filmu, mamy jeszcze te trzy okna łukowe w kuchni. Okna łukowe w kuchni nadają tej kuchni charakteru. Charakteru, który też dodaje specyficznej estetyki domu w takim stylu, co jest naprawdę bardzo, bardzo ładne. Z ciekawostek odnośnie okien łukowych. Takie okno łukowe będzie droższe od standardowego okna około kilkadziesiąt procent. Dopłacamy około pięćdziesiąt do sześćdziesiąt procent do tego, żeby wygiąć ramy w łuk i dodatkowo szyby łukowe też są droższe. Poza ceną, która też jest wyższa, to pamiętajcie o tym, że też termin też się wydłuża. Dzisiaj na takie okna łukowe czekamy minimum dwanaście do czternastu tygodni, jeżeli chodzi o ślusarkę aluminiową. Słuchajcie, fajna ciekawostka, czyli odwodnienia. Tak naprawdę osłony na odwodnienia, które Aluron robi w wersji aluminiowej. To jest rzadko spotykane, bo jest lakierowane dosłownie w tym samym kolorze co cała ślusarka. I tutaj co prawda mamy ślusarkę białą, jest jeszcze grawer Alurona i one wchodzą idealnie właśnie w te miejsca, w te odwodnienia, bo każde okno ma odwodnienie. Jak tutaj dojdzie skrzydło do uszczelki, no to jak będzie woda opadowa i będzie przechodziła, jeżeli uda się jej przejść, będzie du- będą duże opady, no to tym po prostu kanałem, tutaj gdzie ten mój palec wystaje, to ta woda ma odpłynąć. I żeby te dziury nie były widoczne, to montuje się w ten oto sposób odwodnienia. I teraz, żeby te odwodnienia były widoczne, żeby te odwodnienia, przepraszam, nie były widoczne, to trzeba założyć takie specjalne osłony odwodnienia. Ja wam zaraz przedstawię, pokażę, jak to się robi. One są aluminiowe, bardzo trudno wchodzą. Luks, luks, zobaczcie. Dzięki temu, że mamy piękne aluminiowe odwodnienia, to nie dość, że są piękne, nigdy się nie wybarwią, to poza tym yy, nigdy nam nie spadną, bo są wbite na taki zatrzask, że palcem jest to niemożliwe, tylko musiał wjechać młot plastikowy.
Już mamy godzinę za dwadzieścia szesnastą, a mnie nie miało już tutaj być. Miałem być o szesnastej w Łodzi, niestety nie zdążę. A dlaczego? Dlatego, że wyjątkowy dom, wyjątkowy montaż i wyjątkowe okna. Już dzisiaj kończymy szklenie, rozpoczynamy w ten czwartek, czyli za dwa dni. Potrwa około czterech pięciu dni. Pojawimy się tutaj znowu na odbiorze końcowym, kiedy będą już wszystkie piękne szyby ze szprosami, które nadadzą temu domu, domowi charakteru. Także czekajcie na to, co będzie się działo dalej. W tamtym kolejnym odcinku opowiemy o szczegółach dotyczących tej stolarki, jakiego ona jest dokładnie profilu, z jakiego modelu, jakie ma parametry i więcej. Jeżeli macie pytania odnośnie montażu okien aluminiowych w takim systemie lub też inne pytania dotyczące okien, zostawiajcie w komentarzu, a już się z Wami żegnam. Pozdrawiam i do zobaczenia. Cześć!